Kiedy z rynku znika produkt, na którym pracowałaś, to zawsze pojawia się panika i pytanie: i co teraz? Co mogę wybrać, by oferować w dalszym ciągu klientkom zabiegi na tym samym wysokim poziomie? Niedawno marka Elleebana zakończyła sprzedaż linii produktowej z serii Elleebana Brow Henna i na jej miejsce w naszej ofercie wskoczyły do wyboru dwa systemy: farbki hybrydowe Helyx oraz henna pudrowa JoLash. Jeśli stoisz przed wyborem, co powinnaś zamówić, to usiądź wygodnie, bo ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Cześć, nazywam się Joanna Siruga i jestem z JoLash, gdzie szkolimy przyszłych i obecnych stylistów rzęs i brwi, a także zapewniamy im jakościowe produkty do pracy. Zacznijmy od omówienia serii Helyx Hybrid, która powstała z myślą o szybszej i łatwiejszej pracy, ponieważ henna pudrowa Elleebana była wymagającym produktem i jedynie przeszkolone i doświadczone stylistki potrafiły sprawnie operować tym produktem. Głównymi wadami, które wyszły po latach produkcji, był długi czas utleniania się henny i niestabilność pigmentów, które potrafiły utleniać się w zamkniętych opakowaniach. Czasem objawiało się to niedostateczną pigmentacją bądź zbyt dużym zbliżeniem się do siebie odcieni. Seria Helyx to farbki, które konsystencją nie przypominają tych klasycznych w tubkach. Nie są też tak wodniste jak wiele płynnych farbek na rynku. Ich konsystencję po zmieszaniu z aktywatorem określiłabym jako taką zbliżoną nie może do sosu sojowego, ale do sosu teriyaki, czyli lekko kremowa, żelowa tekstura, która nie spływa i zostaje absolutnie tam, gdzie jest zaaplikowana. Dodatkową zaletą farbek Helyx jest ich dokładna pigmentacja skóry i włosa. Wystarczy bardzo cienka warstwa, by kolor utlenił się prawidłowo. Niezaprzeczalnym sukcesem serii Helyx jest genialnie dopracowana paleta kolorów składająca się z aż siedmiu farbek, od jasnych blondów po czystą czerń. I pozwól, że omówię każdy z nich, byś lepiej mogła wybrać, które z tej siódemki najlepiej sprawdzą się u Ciebie w salonie. Zacznijmy od najjaśniejszych odcieni, czyli dwóch blondów: Honey Blonde i Smoky Blonde. Honey Blonde to miodowy blond, najjaśniejszy kolor z całej palety. Daje najmniejsze odbicie na skórze i idealnie sprawdzi się dla ciepłych blondynek, które mają złote refleksy we włosach i pragną tylko podkreślić kształt brwi bez ich zaciemnienia. Smoky Blonde to popielaty blond, chłodniejszy i świetny dla zimnych blondynek, takich o mysio-szarych włosach czy zimno-niebieskich oczach. To również bardzo neutralna baza do budowania innych kolorów, jak na przykład średnie i ciemne blondy. Kolejnym kolorem jest Maple Sugar, czyli jasny brąz. To kolor kameleon. Na ciepłych skórach nabiera złotych refleksów, a na oliwkowej i jasnej, zimnej skórze będzie jasnym, chłodnym brązem.
Idealny dla jasnych szatynek i blondynek, a także bardzo często wybierany po laminacji brwi. Hazelwood, czyli średni brąz, to bestseller i najczęściej używany kolor po laminacji oraz do codziennej koloryzacji. Pięknie barwi skórę, jak i włos. Mocha Charm to ciemny brąz uwielbiany przez klientki i stylistki. Świetny do pokrywania starego makijażu permanentnego i sprawdzi się w stylizacji dla brunetek. Onyx Noir, czyli klasyczna czerń. W naszej szerokości geograficznej częściej służy do zaciemnienia innych kolorów, ale jeśli masz klientki, które wciąż noszą czarne brwi, to będzie to idealny wybór dla nich. I mój absolutny ulubieniec, Auburn Haze, czyli kasztanowy brąz. Bez niego nie wyobrażam sobie pełnej palety. Pięknie wygląda samodzielnie u zielonookich kobiet o kasztanowych włosach oraz w duecie z rudymi. Można go rozjaśniać blondami i neutralizować średnim brązem, by perfekcyjnie dopasować odcień brwi do włosków klientki. A jakie kolory warto wybrać na start? Polecam trzy. Smoky Blonde, czyli popielaty blond, Maple Sugar, czyli jasny brąz oraz Mocha Charm, czyli ciemny brąz. Dzięki tym trzem kolorom zbudujesz różne odcienie blondów, a także średnie brązy. Jeśli masz klientki, które lubią ciepłe tony, dodaj koniecznie do swojej kolekcji kasztan, czyli Auburn Haze. Jednak my, stylistki, szybko zorientowałyśmy się, że wystarczy użyć dwie do trzech kropli farbki, by wykonać pełną stylizację. A jeśli używasz utleniacza płynnego, zmniejsz proporcje i użyj tylko trzydzieści procent utleniacza w stosunku do farbki. Płynny utleniacz daje rzadszą mieszankę, idealną do aerografu. Wersja kremowa jest natomiast łatwiejsza w pracy, ale daje nieco delikatniejsze odbicie. Farbki Helyx nazywane są hybrydowymi, ponieważ oprócz mocnej pigmentacji mają też składniki pielęgnujące, jak w hennie pudrowej. W składzie znajdziesz olejek rycynowy, olejek ze skórki cytrynowej oraz mieszankę aminokwasów Keravec osiemnaście, która wzmacnia włosy i regeneruje ich strukturę. Dlatego Helyx to doskonały wybór dla klientek po laminacji, które chcą uzyskać maksymalnie napigmentowane brwi i jednocześnie zadbać o włos i skórę. A co z fanami henny pudrowej? Dla Was też mamy rozwiązanie. JoLash Brow Henna to system, który od lat działa w Skandynawii, a teraz został dopracowany specjalnie pod rynek polski. Cała linia jest oznaczona numerami, by stylistkom łatwiej było pamiętać o kolejnych krokach od jeden brow peeling przez dwa brow line i trzy brow paste, aż po cztery brow henna. Do tego dochodzi ekstremalnie szybki aktywator. Mimo że nie zawiera nadtlenku wodoru, działa szybciej niż większość farbek na rynku. Czas utleniania się henny to tylko pięć minut. Henna JoLash bazuje na ekstraktach roślinnych takich jak amla, shikakai i kwasek cytrynowy. Sprawiają one, że barwnik lepiej wiąże się ze skórą i daje równy efekt pigmentacji bez czerwonych podtonów. Jakie kolory wybrać na start? Tu odpowiedź jest prosta. Wszystkie cztery.
Blond, jasny brąz, średni i ciemny brąz. Nie ma tu czerni, bo ciemny brąz jest ekstremalnie napigmentowany i w pełni ją zastępuje. Proporcje mieszania to dwie płaskie łyżeczki proszku z pięcioma, sześcioma kroplami aktywatora. Konsystencja ma być jak sos teriyaki, nieco gęstsza niż sos sojowy. Nakładamy bardzo cienką warstwą i nie pracujemy warstwami, bo krycie jest mocne już od pierwszej aplikacji. W aktywatorze do henny JoLash znajdziesz aloes, ekstrakt z zielonej herbaty i humektanty, czyli składniki silnie nawilżające. A jeśli coś pójdzie nie tak, albo efekt będzie zbyt intensywny, sięgnij po krok numer pięć, czyli Brow S O S. To remover, który redukuje intensywność henny nawet o jeden do dwóch tonów. Podsumowując, masz teraz do wyboru dwa świetne systemy. Helyx Hybrid dla stylistek, które cenią szybką i łatwą pracę, stabilne pigmenty i szeroką paletę kolorów. JoLash Brow Henna dla fanek klasyki i efektu pudrowej stylizacji opartej na składnikach roślinnych. Oba systemy utrzymują się podobny czas do tygodnia na skórze i około sześć tygodni na włosie. Który system wybrać? To zależy od Ciebie i Twoich klientek. Możesz postawić na nowoczesne farbki Helyx, a możesz też zostać przy klasyce w postaci JoLash Brow Henna. Albo mieć oba systemy w salonie i dopasować je indywidualnie do potrzeb każdej klientki. Jeśli odcinek był dla Ciebie pomocny, będzie mi bardzo miło za kciuka w górę, a jeśli chcesz widzieć więcej takich treści, zasubskrybuj nasz kanał i naciśnij dzwoneczek, żeby nie ominęła Cię kolejna dawka intensywnej wiedzy.